Nikt nie odważył się rozmawiać z synem milionera, dopóki bezdomna czarnoskóra dziewczynka nie zrobiła niemożliwego. Nikt już nie rozmawiał z synem milionera. Nie po wypadku, nie po wózku inwalidzkim. Samotność uczyniła go niegrzecznym, gniewnym, nietykalnym. Wtedy bezdomna czarnoskóra dziewczynka podeszła do niego z jedną czerwoną różą. Nie bała się jego gniewu, nie litowała się nad jego bólem. To, co powiedziała potem, zdruzgotało go i zmieniło wszystko na zawsze. Zanim zaczniemy, dajcie nam znać w komentarzach, która jest godzina i skąd nas oglądacie. Zaczynajmy. On nie zawsze taki był. Przed wózkiem inwalidzkim, przed ciszą, która podążała za nim jak drugi cień. Zanim ludzie poznali jego imię tylko dzięki darowiznom, fundacjom i nagłówkom gazet. Przed tym wszystkim Elliot był po prostu chłopcem. Biały, ośmioletni, szybki biegacz, głośno się śmiejący, rodzaj dziecka, które nienawidziło czekania bardziej niż czegokolwiek na świecie. Ostatni przy bramie to ślimak. Wykrzykiwał każdego popołudnia. Plecak obijał się o jego kręgosłup, buty klapały o chodnik, gdy mknął obok innych dzieci. Kochał sposób, w jaki powietrze paliło jego płuca. Kochał to, że jego nogi nigdy nie męczyły się dość szybko. Kochał wygrywać wyścigi, które nie miały znaczenia. Miał przyjaciół prawdziwych, takich, którzy dzielili się przekąskami, tajemnicami i wyzwaniami. Takich, którzy czekali na niego każdego popołudnia przed szkolną bramą, opierając się o płot, kopiąc kurz, kłócąc się, czyja kolej na wybór gry. Z wyjątkiem tamtego dnia. Tamtego dnia tłum przerzedził się szybciej niż zwykle. Rodzice przyszli wcześniej, nauczyciele zamknęli drzwi. Niebo stało się matowo-szare, sprawiając, że wszystko wydawało się spóźnione. Tamtego dnia jego ojciec znowu się spóźnił. Pięć minut, powiedział ojciec przez telefon. Po prostu poczekaj, Eli, proszę. Elliot nienawidził tego słowa. Czekaj. Zawsze czuło się to jak przegrana bez biegania. Stał przy krawężniku, ręce mocno skrzyżowane na piersi, plecak zsuwał się z jednego ramienia. Samochody pędziły obok, opony syczały, dzieci znikały jedno po drugim, śmiech cichł, aż została tylko cisza i brzęk zamykanej za nim szkolnej bramy. Metal o metal, ostateczny jak bycie zostawionym. Nie czekam, wymruczał do siebie. Przebiegł przez ulicę bez patrzenia. Najpierw pojawił się dźwięk, ostry, przeraźliwy klakson. Potem uderzenie, mocne, szybkie, złe. Potem ból tak jasny, że wymazał wszystko inne. Potem nic. Teraz siedzi na czarnym wózku inwalidzkim. Ręce spoczywają sztywno na podłokietnikach, jakby już do niego nie należały. Jego palce czasem zginają się bez pozwolenia. Czasem drżą.
Nienawidzi obu tych rzeczy. Nosi jasnobrązową marynarkę, białą koszulę, ciemne spodnie, ubrania wybrane starannie, celowo. Jego ojciec na tym nalega. Ubrania, które mówią kontrola. Ubrania, które mówią godność. Ubrania mające sprawić, by ludzie patrzyli na jego twarz, zanim spojrzą na wózek. I tak się gapią. Elliot o tym wie. Zawsze o tym wie. Wyłapuje odbicia w szybach, w oknach samochodów, w oczach nieznajomych, gdzie myślą, że nie patrzy. Przestań się tak na mnie gapić. Elliot warczy na kobietę, która zwalnia, przechodząc obok. Ona wzdryga się, mruczy przeprosiny, idzie szybciej. Jego ojciec stoi za nim, biały, w średnim wieku, wysoki, ubrany w ciemnozielony garnitur, który leży idealnie. Wszystko w tym człowieku jest precyzyjne, opanowane, z wyjątkiem jego oczu. Jest w nich coś gorszego niż smutek. Poczucie winy, które nigdzie nie milknie. Elliot, mówi cicho ojciec. Wystarczy. Elliot wybucha śmiechem, który brzmi źle w ustach ośmiolatka. Gorzki, ostry, zbyt stary dla jego twarzy. Wystarczy czego? Odgryza się Elliot. Oddychania. Ojciec otwiera usta, zamyka je. Nigdy już nie wie, co powiedzieć. Kiedyś cały czas mówił o szkole, o sporcie, o przyszłości. Teraz każde słowo wydaje się czymś, co może coś roztrzaskać. Elliot nienawidził czekania. Teraz wszyscy go do tego zmuszają. Lekarze, terapeuci, opiekunowie o łagodnych głosach i ostrożnych dłoniach. Bądź cierpliwy. Daj temu czas. Pozwól innym pomóc. Nienawidzi tego wszystkiego. Nienawidzi tego, jak ludzie mówią przy nim powoli, jakby jego uszy też się zepsuły. Nienawidzi tego, jak dzieci szepczą i wytykają go palcami, a potem udają, że tego nie robiły. Nienawidzi tego, jak przyjaciele przestali przychodzić po kilku pierwszych miesiącach, gdy gipsy zdjęto, a nic magicznie się nie naprawiło. A najbardziej nienawidzi tego, jak ojciec patrzy na niego jak na błąd, który przetrwał. Cień przesuwa się w jego polu widzenia. Dziewczynka, czarnoskóra, około ośmiu lub dziewięciu lat, chuda, zbyt chuda, brudna brązowa koszulka z krótkim rękawem, zniszczone spodnie z dziurą na kolanie, włosy w nieładzie, twarz zmęczona w sposób, który dorośli rozpoznają, ale dzieci nie powinny go nosić. Stoi zbyt blisko. Czego chcesz? Warczy Elliot. Idź stąd. Ona nie odchodzi. Ludzie zazwyczaj odchodzą. Podnosi rękę. W niej pojedyncza czerwona róża, łodyga krzywa, jeden płatek posiniaczony. Ręce Elliota natychmiast unoszą się w ostrym, obronnym geście. Nie potrzebuję tego, mówi. Nie potrzebuję niczego od ciebie.
Jego ojciec postępuje krok do przodu. Hej, powiedziałem, że tego nie chcę. Krzyczy Elliot, a jego głos łamie się w połowie zdania. Dlaczego ludzie ciągle dają mi rzeczy, jakbym był zepsuty? Dziewczynka w końcu się odzywa. Jej głos jest cichy, szorstki, jakby używała go rzadziej niż powinna. Nie dawałam tego z tego powodu. Elliot drwi, oczy mu płoną. Więc dlaczego? Chcesz pieniędzy? Bo tego wszyscy chcą. Nie znam cię, mówi po prostu. Po prostu cię zobaczyłam. Elliot pęka. Gratulacje. Ona patrzy na jego dłonie, na to, jak drżą, nawet gdy są zaciśnięte w pięści. Wyglądasz na kogoś, kto nienawidzi czekania, mówi. Słowa lądują ciężko. Nie miękko, nie miło. Prawdziwie. Elliot przełyka ślinę. Jego szczęka się zaciska. Nic nie wiesz, mówi. Myślisz, że wiesz? Nie wiesz. Raz poczekałem i teraz nie mogę chodzić. Świat zdaje się zatrzymywać. Ojciec zamiera za nim. Dziewczynka nie cofa się. Mój tata się spóźnił, kontynuuje Elliot. Słowa wylewają się teraz, brzydkie i surowe. Powiedział mi, żebym czekał. Nie zrobiłem tego. I teraz on patrzy na mnie tak każdego dnia. Rzuca głową w stronę ojca. Jakby był na czas, wciąż byłbym normalny. Głos ojca się łamie. Elliot, nie. Elliot warczy. Nie mów, że ci przykro. Mówisz to codziennie. Ramię dziewczynki drży, gdy trzyma różę. Czekałam całe życie, mówi cicho. Na ludzi, którzy nigdy nie przyszli. Elliot patrzy teraz na nią właściwie. Naprawdę patrzy na brud pod jej paznokciami. Na to, jak jej ramiona pozostały napięte, jakby zawsze była w pogotowiu. Na fakt, że stoi tam, nie mając nic do zyskania. Powoli pochyla się i kładzie różę delikatnie na jego kolanach. Po raz pierwszy od lat Elliot czegoś nie odpycha. I tym razem, nie nienawidząc tego, Elliot siedzi nieruchomo. Zbyt nieruchomo. Róża leży na jego kolanach, jasnoczerwona na tle matowej czerni wózka i bladej sztywności jego dłoni. Wygląda nie na miejscu, jakby przez pomyłkę zbłądziła do niewłaściwego życia, jakby piękno nie rozumiało, gdzie wylądowało. Jego palce drgają, niepewne, czy ją odepchnąć, czy zmiażdżyć. Dziewczynka nie uśmiecha się, nie czeka na podziękowania, nie ogląda się, by sprawdzić, czy zrobiła coś dobrego. Odwraca się, już odchodząc, jakby ten moment już do niej nie należał.
Czekaj. To słowo wyrywa się z gardła Elliota, zanim zdąży je powstrzymać. To zaskakuje jego. To zaskakuje wszystkich. Dziewczynka zamiera w pół kroku. Elliot przełyka ślinę. Jego klatka piersiowa się zaciska. Oddech jest płytki, jakby powietrze nagle ważyło więcej niż powinno. Nienawidzi tego słowa. Zawsze nienawidził. A jednak oto padło ono na głos jego ustęp. Powiedziałaś, że czekałaś całe życie, mówi. Jego głos tym razem nie jest ostry. Jest surowy, pełen ludzi, którzy nie przyszli. Ona kiwa głową raz. Nie dramatycznie, po prostu szczerze. Nie przychodzą. To wszystko? Elliot rzuca słabo. Tylko tyle masz do powiedzenia. Ona odwraca się do niego twarzą. Jej oczy nie są zimne. Są zmęczone. Co chcesz, żebym powiedziała? Pyta. Że będzie lepiej. Nie wiem tego. Ta szczerość uderza go mocniej niż jakakolwiek obelga. Elliot patrzy w dół na róże, na swoje bezużyteczne nogi, na starannie dobrane ubrania mające ukryć prawdę. Moje życie jest zrujnowane, mruczy. Dziewczynka mu się wtedy przygląda. Naprawdę mu się przygląda. Wózek, czyste buty, budynek za nimi. Mężczyzna stojący wystarczająco blisko, by go złapać, jeśli się załamie. Nie, mówi cicho. Ono się zmieniło. Elliot wydaje gorzki śmiech. Nie mogę chodzić. I śpię na betonie, odpowiada natychmiast. Czasem głodna, czasem zmarznięta, czasem jedno i drugie. Słowa lądują ciężko. Bez złości, bez licytowania się, po prostu fakt. Elliot nie ma nic do powiedzenia. Masz tatę, kontynuuje, kiwając lekko głową w stronę mężczyzny za nim. Patrzy na ciebie, jakby oddał wszystko, co posiada, byle tylko móc spóźnić się jeszcze raz, gdyby to oznaczało cofnięcie tamtego dnia. Ojciec gwałtownie się odwraca, jego szczęka się zaciska. Przyciska kciuk mocno do dłoni, jakby ból mógł pomóc mu ustać. Masz dom, mówi dziewczynka. Lekarzy, jedzenie, szkołę czekającą na ciebie, gdy będziesz gotowy. Dłonie Elliota zaciskają się w kiści. A ty? Pyta cicho. Ona wzrusza ramionami. Mały, wyćwiczony ruch. Mam dzisiaj. Coś pęka. Nie głośno, nie w sposób, który ktokolwiek inny zauważyłby od razu, ale całkowicie. Ramiona Elliota zaczynają się trzęść. Gryzie mocno wargę, próbując to powstrzymać. Nienawidzi płakać. Nienawidzi tego bardziej niż upadku, bardziej niż bólu, bardziej niż litości. Kiedyś biegałem, szepcze. Nienawidziłem czekania. Byłem szybki. Byłem głośny. Wszyscy mnie znali. Jego głos pęka. Łzy wypływają, zanim zdoła je powstrzymać. Teraz znają tylko wózek.
Dziewczynka kuka, by być na poziomie jego oczu. Nie dotyka go, po prostu tam jest. Oni cię nie znają, mówi łagodnie. Oni wiedzą tylko, co się stało. Elliot patrzy na nią, twarz ma czerwoną, oczy palą. Zostaniesz? Pyta. Słowa wychodzą małe. Po prostu bądź moją przyjaciółką. To słowo wydaje się kruche, jakby mogło się rozpaść, gdyby ona źle odetchnęła. Ona się waha. Przyjaciele czekają, mówi powoli. Elliot szybko kiwa głową. Zbyt szybko. Mogę poczekać. Przysięgam, że spróbuję. Przygląda mu się przez długą chwilę. Wystarczająco długą, by jego klatka piersiowa znów zaczęła boleć. Tylko jeśli spróbujesz czegoś dla mnie, mówi. Czegokolwiek. Punktuje w dół. Twoja noga. Nie. To słowo pada natychmiast za nich. Ojciec postępuje krok naprzód. Głos ma napięty. Strach jest teraz obnażony. Nie. Elliot odwraca się gwałtownie. Tato, przestań. Nie możesz tak po prostu. Zaczyna ojciec. Lekarz powiedział. Nie obchodzi mnie to. Ucina Elliot. Jego głos drży, ale się nie wycofuje. Nie chce już siedzieć. Dziewczynka cofa się, dając mu przestrzeń. Po prostu spróbuj, mówi. Chociaż odrobinę. Elliot mocno chwyta podłokietniki. Jego kłykcie białeje. Twarz mu tężeje. Podperli się na skroniach. Nic. Sapie. Próbuje ponownie. Ból eksploduje w nim. Ostry. Elektryczny. Krzyczy, odchylając głowę do tyłu. Elliot, przestań. Krzyczy ojciec, panika rozdziera kontrolę. Ale Elliot nie przestaje. Jego noga drży. Ledwo, prawie nic, ale porusza się. Dziewczynka wstrzymuje oddech. Zrobiłeś to? Szepcze. Elliot opada z powrotem, szlochając, nie z bólu, ale z szoku. Czułem to. Płacze. Tato, czułem to. Jego ojciec pada przed nim na kolana, dłonie mu drżą, gdy ujmuje twarz Elliota. Jestem tutaj, mówi, głos mu się łamie. Nie spóźniłem się. Jestem tutaj. Dziewczynka nie zostaje długo. Nigdy tego nie robi, ale wraca następnego dnia i kolejnego. Czasem mówi, czasem po prostu siedzi w pobliżu, ze skrzyżowanymi nogami, obserwując świat, jakby mógł zniknąć, gdyby odwróciła wzrok. Czasem Elliot znów jest zły, warczy, odpycha ludzi, a ona wciąż wraca. Terapia zaczyna się od nowa. Trudniejsza, brutalniejsza. Trzy miesiące, cztery, upadki, siniaki, krzyki za zamkniętymi drzwiami.
Nienawidzę tego, krzyczy Elliot pewnego dnia, opadając na matę. Nienawidzę czekania. Dziewczynka siada na podłodze obok niego. Więc nie czekaj, mówi. Ruszaj się. Jeden krok, potem kolejny. Pierwszym razem, gdy Elliot staje bez wózka, z trzęsącymi się kolanami, potem spływającym po twarzy, załamuje się całkowicie. Ojciec patrzy z progu, trzymając ręce na ustach, niezdolny do wydobycia głosu. Cztery miesiące później Elliot idzie, powoli, nierówno, zdeterminowany. Nie idealnie, ale do przodu. Dziewczynka patrzy na niego, jakby już wiedziała, że to zrobi. Poczekałeś, mówi. Elliot uśmiecha się przez łzy. Nauczyłem się jak. Ona nie znika. Nie zostaje magicznie uratowana, ale nie jest już niewidzialna. A Elliot nie jest już tylko chłopcem na wózku. Znaleźli się w najgorszym momencie. I żadne z nich nie puściło. Jeśli ta historia cię poruszyła, nie milcz. Polub ten film, aby więcej osób zobaczyło, co samotność naprawdę robi z dzieckiem. Skomentuj poniżej, czy chłopiec był niegrzeczny, czy po prostu złamany. I zasubskrybuj nasze potężne, życiowe historie, w których ból, prawda i odwaga zderzają się w najmniej oczekiwanych momentach.